Dzień dobry, witamy się. Ostatnio na TikToku pojawiły się nowe terminy, kortyzolowa twarz i kortyzolowy brzuch. I ja nie mogę obok tego przejść obojętnie. Mam ochotę sobie o tym trochę poględzić, dlatego że chcę Wam udowodnić, że to jest e, bzdura, totalna bzdura, przynajmniej w moim pojęciu. Możecie się oczywiście ze mną nie zgodzić, zapraszam do komentarzy kulturalnie, natomiast chcę Wam przypomnieć moją twarz, jak wyglądała w momencie, kiedy przygotowałam się do zawodów. Tutaj wpadnie zdjęcie, zobaczcie. Miałam dead face. Czy to była opuchlizna kortyzolowa? Wiecie, co się działo wtedy w moim organizmie i jak miałam wywalony kortyzol? Nawet nie chcę o tym myśleć. E, zmęczenie, głód, co tam musiało się dziać. Ja nawet nie robiłam sobie badań, bo to było bez sensu. I to jest przykład, nawet nie muszę się chyba za bardzo tego odnosić, że <laughs> na pewno nie było tam kortyzolowej opuchlizny. Spójrzcie sobie też na mój brzuszek, jak wyglądał. Wyglądał wspaniale. A teraz dla porównania wrzucam Wam zdjęcie z masy na, że tak powiem, ostatnim gdzieś tam, no, w ostatnich miesiącach masy. Jak wyglądałam, jak wyglądała moja gęba, no bo nie można powiedzieć, że to była buzia, <laughs> nie można powiedzieć, że to była twarz, to była opuchnięta gęba i jak wyglądał mój brzuch. E, Podobnie byłam zmęczona, ale już nie głodowałam, więc z tym kortyzolem na pewno nie było takiego hardcore'u. Natomiast moja twarz wyglądała tylko dlatego tak i mój brzuch wyglądał tylko dlatego tak, ponieważ po prostu była nadwyżka kaloryczna względem wydatkowania. Czyli po prostu więcej jadłam niż wydatkowałam tej energii. Stąd właśnie była ta moja opuchlizna. I stąd chcę zaprzeczyć i udowodnić i powiedzieć, że to kolejny znowu modny termin marketingowy, fajny, po to tylko, żeby się usprawiedliwić, że je się za dużo, mało się rusza i zapraszamy Was pewnie do zakupu tabletek, bo na wszystko jest oczywiście, za chwilę pojawi się tabletka na kortyzol. No dobra, są jakieś adaptogeny, które powodują, że gdzieś tam możemy sobie z tym stresem poradzić, że ten stres można też w jakiś sposób uspokoić, zneutralizować. Tak zwana ashwagandha, która na mnie nic nie działała, na pewno nie na tym etapie, kiedy przygotowałam się do zawodów. <laughs> Ale można próbować zapodawać sobie tą ashwagandę na przykład przed snem. Owszem, ale być może już są teraz poważniejsze leki, za chwilę się pojawią, no bo słuchajcie, na niczym się tak nie zarabia jak na sprzedaży marzeń i obiecywaniu ludziom tak zwanej tabletki na wszystko. Tabletki na odchudzanie, tabletki na stres i nie wiem, na co jeszcze wymyślą te tabletki, ale my i tak będziemy No, złapiemy się zawsze w tą pułapkę, no bo nam zależy na tym, żeby jak najszybciej sobie pomóc, a zresztą wiecie, to, co jest łatwe, oczywiście <laughs> zawsze nas bardziej będzie pociągało niż to, co jest trudne. Zawsze będziemy wybierać tą krótszą drogę. Zawsze będzie nas pociągało, tym bardziej, że nas na to stać, żeby kupić sobie tabletkę na to, żeby nagle zgubić dziesięć kilo w ciągu dwóch tygodni, chociażby zapłacimy za nią naprawdę ogromne pieniądze, niż będzie pociągało nas to, żeby chodzić na siłownię przez rok czasu, męczyć się i jeszcze mniej jeść. Po co takie rzeczy robić? I tak zaczynając, chciałam dzisiaj powiedzieć, jak ja sobie radzę z tym kortyzolem i z tym stresem, bo na co dzień każdego z nas ten stres y, dotyka i nie da się go całkowicie pozbawić. Wszyscy mówią, żeby wyeliminować stres, żeby się go pozbawić, bo stres jest zapalnikiem wielu poważnych chorób. dziewięćdziesiąt procent chorób podobno no, wynikają ze stresu, przewlekłego stresu. Stres jest nam niepotrzebny i wszyscy mówią, pozbawić się stresu, wyeliminować stres, zminimalizować stres. Tylko jak to zrobić? To tak jakby pójść do lekarza z chorą nogą, a on powiedziałby nam, proszę po prostu nie chodzić na tej nodze, <laughs> nie używać jej. Każdy chciałby znaleźć rozwiązanie na to, jak poradzić sobie ze stresem, bo samo powiedzenie wyeliminować stres za mało nam mówi. Ja myślę, że znalazłam sobie takie sposoby na to, żeby sobie z tym stresem radzić, bo podobnie jak i wy, na co dzień dotykają mnie różnego rodzaju stresowe sytuacje. Nie da się wyeliminować stresu, ponieważ yy, żyjemy. Żyjemy w takich czasach, kiedy sami od siebie bardzo dużo wymagamy. Czasami przeszacowujemy nasze możliwości i psychiczne, i <laughs> fizyczne, i, i, i finansowe. I potem zmagamy się z kredytami, z oczekiwaniami, które ma względem nas nasza rodzina, oczekiwaniami, które ma względem nas nasze otoczenie, społeczeństwo, szef, szefowa. I nie dajemy sobie z tym psychicznie i często uciekamy w różnego rodzaju używki, <laughs> niestety. Zamiast znaleźć sobie coś ciekawego, co być może spowoduje, że ten umysł się nam otworzy, że odpoczniemy, że głowa na chwilę przystopuje, że zaczniemy, że znajdziemy różnego rodzaju rozwiązania, które nam pomogą. I ja sobie znalazłam takie, taki sposób i zawsze miałam taki sposób i to był zawsze dla mnie sport. I tak jak kiedyś jeździłam na rowerze i wiecie, to było takie jeżdżenie po prostu, bo jeżdżenie. To nie było jakieś zawodowe jeżdżenie na rowerze, uczestniczenie w jakichś tam wyścigach, nie, to było takie jeżdżenie dla mnie. Tak potem bieganie.
Tak teraz chodzenie na ten trening siłowy, który powoduje, że całkowicie zostawiam wszystkie problemy na zewnątrz, bo tutaj na tym treningu ja muszę się całkowicie skupić. I ja też mam coś takiego, że ja wiem, że ja muszę wyjść na ten trening. To nie jest tak, że ojej, dzisiaj się coś takiego wydarzyło, jestem zdenerwowana, nie mogę iść na trening. Właśnie nie. Właśnie ja wiem, że ja wtedy potrzebuję, tym bardziej potrzebuję wyjść na trening i y, mieć czystą głowę na tym treningu, czyli całkowicie odsuwam wszystkie myśli, skupiam się na tym, co robię, bo to jest bardzo ważne. Wiecie, to jest przerzucanie ciężarami, więc no nie możemy tutaj absolutnie się nie skupić na tym, co robimy, bo można sobie krzywdę zrobić. Ale jest jeszcze jedna rzecz, którą ostatnio włączyłam do takiego swojego codziennego, do takiej swojej codziennej, no prawie już codziennej rutyny. Zaczęłam spacerować i robię długie spacery. Ja przy tym się specjalnie nie męczę. Mam ten swój zegareczek, którym się tak chwaliłam. Stwierdziłam, że zrobię znowu w końcu z niego użytku i tak sobie założyłam, że codziennie muszę zrobić te dziesięć tysięcy jakichś tam kroków. I powiem Wam szczerze, że te spacery dużo dobrego robią dla mnie, dlatego że wracam z taką czystą głową. Często jest tak, że zakładam sobie słuchawki na uszy, wrzucam sobie jakiś mądry podcast, słucham mądrych ludzi, yy, albo nie, po prostu gdzieś tam w ciszy sobie idę. Yy, I wracam z taką czystą głową, ale też wracam taka nie ściurana, nie taka zmęczona jak po siłowni, wracam ściurana, zmęczona i mogę się już położyć spać. Yy, Tylko po prostu wracam taka, wiecie, jak, nie wiem jak to nazwać, jak po saunie, jak, nie, po saunie to człowiek się męczy, złe, złe, że tak powiem, porównanie. Jak po jakimś takim fajnym wysiłku fizycznym, który po prostu powoduje, że się, że zdrowiejemy. Zdrowiejemy mentalnie i psychicznie. I dla mnie to jest taki rodzaj właśnie uważności, bo teraz też dużo się mówi właśnie też i o uwa- uważności. Jest bardzo modne e, pojęcie mindfulness. E, nie wszyscy wiedzą, co to znaczy, ale wszyscy używają. E, I tu chodzi właśnie o coś takiego, żeby w pewnym momencie wyłączyć się kompletnie od takiego myślenia negatywnego, co za nami, co zrobiliśmy, co byśmy powinniśmy zrobić, od tego, co przed nami, co się może wydarzyć i wkręcania sobie do głowy nie wiadomo niepotrzebnych jakichś różnych, słuchajcie, teorii spiskowych, że na pewno tak się zadzieje, musi być źle, na pewno będzie źle, jak jebnie, to jebnie. Nie, chodzi o to, żeby skupić się na tym, co jest teraz i w tym momencie i to wcale nie jest, nie jest, słuchajcie, trudne. Wystarczy znaleźć sobie takie zajęcie, żeby tą, ten, tą swoją głowę y, zatrzymać w tym momencie i to swoje myślenie i po prostu y, zwrócić na to uwagę. Y, I takim najlepszym przykładem będzie to, mm, głupia rzecz, ale nawet jeżeli nie lubicie wysiłku fizycznego, bo nie każdy lubi się męczyć, wystarczy znaleźć sobie takie y, zajęcie jak na przykład, nie wiem, y, rysowanie.
Robienie na drutach, szydełkowanie, gra w szachy, nie wiem, coś, co po prostu spowoduje, że głowa odpoczywa i że kilka minut, może nawet godzina jest zupełnie gdzie indziej, jest wyciszona, że cały czas ta głowa nie jest przebodźcowana tym naszym martwieniem się i tymi naszymi takimi natrętnymi myślami. I myślę, że to jest ta uważność, którą jak chcecie, tak chcecie, nazywajcie. Yy, możecie to robić leżąco, możecie robić siedząco, możecie udawać, że medytujecie, możecie medytować. Yy, I mnie się nigdy nie udało dojść do takiego momentu, że żeby rzeczywiście wytrwać w tej medytacji. Yy, nie jestem w, w stanie aż tak się rzeczywiście odczepić od, od po prostu myśli. Yy, I jedynie co dla mnie to rzeczywiście medytacja prowadzona była ok, to też jest fajne rozwiązanie. Natomiast w pewnym momencie stwierdziłam, że muszę wypróbować czegoś innego. I faktycznie te spacery są dla mnie, słuchajcie, naprawdę bardzo fajnym rozwiązaniem. Czymś, co Wam również polecam o każdej porze roku, bo dzisiaj też niespecjalnie ta pogoda sprzyjała, było bardzo zimno i pewnie <laughs> każdy woli zostać w ciepłych kapciach pod kołderką, pod kocykiem, z kawką i sobie po prostu pobyć. A ja wyszłam właśnie i to jest też takie fajne, bo przyzwyczajamy się też do takiego dyskomfortu, przyzwyczajamy swoje ciało, swój umysł i to też jest fajny trening dla nas. Ale co chciałam jeszcze Wam rzec? Chciałam Wam rzec, że ten stres, który my tak chcemy wyeliminować, który nam tak bardzo przeszkadza, który jest, y, okazuje się całym winowajcą tego, że jesteśmy grubi, y, jesteśmy otyli, jesteśmy, nie wiem, y, zmęczeni, mamy celulit, <laughs> bo też y, takie są opinie, że to od ze stresu jest celulit, y, że, y, że po prostu to wszystko się dzieje przez stres. On też ma i swoje zalety, bo gdyby nie ten stres, nie te sytuacje stresujące, często nie ruszylibyśmy dupy, często nie zrobilibyśmy to, tego, co już dawno powinniśmy zrobić i nadal tkwilibyśmy w pewnym miejscu, które specjalnie dla nas wygodne nie jest. Wolimy sobie z nim siedzieć, w szambie po uszy, narzekać, ale nic z tym nie robić, bo nam jest wygodnie, bo każdej zmiany się boimy i nie chcemy. Po prostu jesteśmy leniwi. I ten stresik, który czasami się pojawia, daje nam dużo dobrego. Daje nam przede wszystkim co? Kopniaka w dupsko, żeby ruszyć się z miejsca. I dzięki temu wiele osób zmieniło coś w swoim życiu. Dzięki temu wiele osób zmieniło tryb życia, zaczęło dbać o siebie. Dzięki właśnie takiemu stresikowi.
Dzięki temu wiele osób zmieniło pracę, zmieniło swoją, swoje najbliższe otoczenie, wyszło z toksycznych relacji i mnie też to dotyczyło, ja też w swoim życiu to miałam i ja naprawdę cieszę się, że miałam takie sytuacje stresujące, dlatego że bolała mnie dupa od tych kopniaków, ale dzięki temu ruszyłam z miejsca. Dlatego Wam też polecam przede wszystkim przyzwyczaić się do myśli, że ten stres jest, jest z nami i nauczyć się z nim żyć, ale też korzystać z takiej sytuacji i absolutnie nie załamywać się, bo dziś nie znam nikogo, kto by nie miał stresu na co dzień. Nie znam takiej osoby, bez względu na to, jaki jest jej zasobny portfel, na jakim jest, jaki ma status społeczny. Wszyscy mają jakiegoś stresa i wszyscy się też z tym w jakiś sposób muszą zmierzyć. A jaki to jest sposób, to już jest kwestia osobista i ym, ja tylko wiem jedno. Miałam taki okres w swoim życiu, że rzeczywiście zamieniłam wysiłek fizyczny na imprezowanie y, i niestety ten stres tylko przez chwilę o nim zapominałam, y, a rano budziłam się dalej z nierozwiązanym problemem, z bólem głowy y, <laughs> i nic mi to nie pomagało, więc absolutnie nie jest to najlepsze rozwiązanie. Żadne używki nie są najlepszym rozwiązaniem. Ucieczka tutaj nic nie da i w żadnym wypadku ucieczka nic nie da. Trzeba stawić czoło, trzeba znaleźć rozwiązania, trzeba sobie pomóc i po prostu nauczyć się z tym funkcjonować. Także mam nadzieję, że przekonałam Wam, przekonałam Was, że kortyzolowy brzuch i kortyzolowy, kortyzolowa twarz napuchnięta od stresu nie istnieje, że to jest wymysł po to, żebyśmy mogli się po prostu znowu usprawiedliwiać, usprawiedliwiać swój niekoniecznie dobry tryb życia, niekoniecznie sposób odżywiania i taką naszą po prostu jakąś taką naturę, żeby zawsze znaleźć jakieś, wiecie, usprawiedliwienie dla czegoś, bo tak nam jest po prostu wygodniej. Za dziś bardzo Wam dziękuję. Piszcie, co Wy o tym sądzicie. Może się ze mną nie zgadzacie. Bardzo chętnie Was poczytam. I do zobaczenia już wkrótce. Adios.